Witajcie, zbliża się okres jesienno-zimowy i chyba się ze mną zgodzicie, że w tym czasie więcej będziemy spędzać czasu w domu. Co powiecie na to, żeby właśnie w tym okresie trochę lepiej poznać życie i zwyczaje świnek morskich? Tak się akurat składa, że ostatnio w moim domu zamieszkały dwie takie sympatyczne świnki o imieniu Dyzio i Zyzio. Ja postanowiłam dokumentować taki proces ich oswajania się. Nie wiem, czy dobrze słychać, ale one tam właśnie kwiczą <laughs> w tle. No i właśnie, wysyłam takie różne filmiki znajomym o życiu mojego Dyzia i Zyzia i oni zgodnie twierdzą, że fajnie się je ogląda. Dlatego Was postanowiłam również do tego zaprosić. Zajrzyjcie na dół, w opisie znajdziecie link do kanału Przygody Dyzia i Zyzia na YouTubie. Warto go zasubskrybować, żeby YouTube właśnie dawał Wam znać, że kolejne odcinki pojawiły się właśnie na tym kanale. No to co? Zachęcam i zapraszam, a ja tymczasem uciekam, żeby nagrać dla Was kolejny odcinek. Do zobaczenia!